Minęła godzina dwudziesta trzecia, to mówi Paryż R F I. Dobry wieczór. Środa, trzynasty dzień kwietnia, przed mikrofonem Marek Brzeziński. Witam Państwa bardzo ciepło i bardzo serdecznie. W magazynie kulturalnym Sylwii Gibbs usłyszymy rozmowę przedsta- z przedstawicielami Polskiego Towarzystwa Juliusza Verne'a.
Od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego marca odbywały się w Amiens obchody setnej rocznicy śmierci Jules Verne'a, ojca powieści fantastyczno-naukowej, autora Tajemniczej Wyspy w osiemdziesiąt dni dookoła świata, dwudziestu tysięcy mil podmorskiej żeglugi. W obchodach uczestniczyli przedstawiciele Polskiego Towarzystwa Juliusza Verne'a. Prezes towarzystwa Krzysztof Czubaszek opowiedział nam o swoich wrażeniach z uczestnictwa w mondialu Julesa Verne'a, jak nazwano uroczystości w Amiens.
Jestem bardzo zadowolony z tych obchodów i z tego, że mogłem odwiedzić Amiens. Nie ukrywam, że było to dla mnie duże przeżycie móc odwiedzić miejsce, gdzie nasz ulubiony pisarz żył, mieszkał, tworzył. Bardzo wzruszające przeżycie, ale też bardzo wspaniała okazja do poznania wszystkich miłośników Verne'a. Mówię wszystkich, bo rzeczywiście ci najwięksi z całego świata przyjechali do Amiens. Mogliśmy się spotkać, porozmawiać. Znaliśmy się wcześniej, większość osób wzajemnie się znała z korespondencji, głównie ostatnio mailowej, ale spotkanie twarzą w twarz nie da się porównać do żadnej korespondencji, więc przede wszystkim ta możliwość spotkania się, porozmawiania, pobyt w tym miejscu, to było to, co najbardziej w tym całym spotkaniu było dla mnie ważne i cenne.
Czy dowiedział się pan czegoś nowego? Czy były jakieś bardzo interesujące odczyty?
Odczyty były głównie skoncentrowane na prezentacji, recepcji twórczości Verne'a w poszczególnych krajach. Takie było założenie referatów, więc poszczególni goście prezentowali skrót stanu wiedzy na temat Verne'a i podawali ilości wydawanych książek, informowali zebranych o tym, jak ruch wernowski w danym kraju wygląda. Było to bardzo interesujące, gdyż tych informacji w ogólnych publikacjach zazwyczaj nie można znaleźć. Koncentrują się one na osobie pisarza, jego spuściźnie, natomiast taka żywa recepcja bieżąca, codzienna z tych referatów wyłaniała się.
Jak wyglądał program całej wizyty?
Program obejmował zarówno konferencję, jak i zwiedzanie domu pisarza oraz uroczystość memoratywną na cmentarzu Saint-Madeleine. Ta uroczystość również wywarła na mnie niezatarte wrażenie, gdyż stanąć przy grobie pisarza, złożyć kwiaty, dopiero przy grobie spotkać pra, prawnuka pisarza, pana Jean-Michel Verne'a. Było to rzeczywiście te przeżycie chyba dla nas wszystkich.
Czy wszystko wam się podobało w tych obchodach? Czy były jakieś akcenty, które może kolidowały z tymi uroczystościami?
Zasadniczo trudno mieć jakieś zastrzeżenia, gdyż organizatorzy rzeczywiście stanęli na wysokości zadania, a przygotowali uroczystość, starali się ją poprowadzić tak, żeby, żeby wszyscy byli usatysfakcjonowani, więc y, trudno tutaj mówić o jakichś, jakichś niedociągnięciach. No może jakieś takie drobiazgi, jako właściwie potraktować trzeba jako anegdotkę bardziej niż, niż jakieś zastrzeżenie, bo faktycznie większość osób po uroczystości na cmentarzu miało takie drobne, aczkolwiek chyba istotne zastrzeżenie, mianowicie piękna była oprawa, muzyka, przemówienia, natomiast przy składaniu wieńców okazało się, że po prostu i zwyczajnie nagrobek z piękną rzeźbą Roza nie został po prostu umyty, został no niestety w takim stanie chyba od dłuższego czasu jakby zapuszczony i to jakoś to na to wszyscy zwracali uwagę, uczestnicy. To są drobiazgi, ale myślę, że może takie, takie też jakoś istotne emocjonalnie.
Może teraz porozmawiamy o obchodach stulecia śmierci Verne'a w Polsce. W tej chwili ma miejsce wystawa pana zbiorów.
Tak, zorganizowałem wystawę pod tytułem Czarodziej z Naą w setną rocznicę śmierci Juliusza Verne'a. Odbywa się ona w Bibliotece dla Dzieci i Młodzieży przy ulicy Świętojańskiej na warszawskim Starym Mieście. Prezentowane są na niej stare wydania oryginalne, dziewiętnastowieczne utworów Verne'a. Wiele też jest wydań różnojęzycznych, głównie niemieckojęzycznych, też z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Prezentuję również polskie wydania oraz wydania współczesne, nazwałem je tak egzotyczne wydania, bo z tak odległych dla nas krajów jak, jak Chiny, Japonia oraz współczesne wydania polskie. Oprócz tego można zobaczyć wiele tak zwanych gadżetów, czyli na przykład medale wernowskie, znaczki poświęcone Verne'owi, jakieś takie drobiazgi typu pudełka po zapałkach, na których są też motywy wernowskie, a więc wszystko to, co pokazuje, że ta twórczość Verne'a jest nie tylko obecna w formie książek, ale też w formie jakichś takich odprysków, które, które w zupełnie nieoczekiwanych miejscach można spotkać. Najciekawszym chyba elementem tej wystawy jest oryginalny dziewiętnastowieczny strój nurka, taki strój, którego używali bohaterowie powieści dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Obok tego stroju prezentuję oryginalną dziewiętnastowieczną ilustrację takiego nurka, więc można zobaczyć sobie, jak to wyglądało na ilustracji i obok autentyczny taki strój.
Słyszeli Państwo rozmowę z Krzysztofem Czubaszkiem, prezesem Polskiego Towarzystwa Juliusza Verne'a.